No.
No ja tak średnio mogę.
Halo, panowie, co się dzieje?
Halo!
Halo.
Potrzebujemy energii, nie? Potrzebujemy tej energii.
Panowie, panowie, na waszym miejscu chciałby być każdy młody chłopak z czatu. Każdy dzieciak chciałby być, kurwa, taki jak Mini Maciek, jak Frajgo, jak Makuk wydujący rozkazy. Panowie, macie niesamowity zaszczyt, będąc właśnie, kurwa, sobą. Co was, kurwa, dzieli? Co was powstrzymuje od tego, żeby rozjebać? Pewnie to, że może trolujecie czasami. Oczywiście, to jest normalne, może coś robicie pod fabułkę. Ale każdy z was wie, że jesteście, kurwa, najlepsi. Frajgo, to co odpierdalasz, jesteś najlepszym graczem tej ligi, jeśli chodzi o górną alejkę. Mamy najlepszego, kurwa, strzelca, a Maciek jest, kurwa, drugim dżunglerem, bo jest, kurwa, wszędzie. Dusicie, kurwa, więc wjeżdżamy i zgarniamy marzenia. Bo pamiętajcie, że na was się, kurwa, chłopaki patrzą.
Let's go, let's go, kurwa!
Małolaty się na was patrzą i chcą być wami, kurwa.
Start?
Jazda ich rozjebać, essa!
Essa, dobra, jest, kurwa,
Esa, kurwa!
Powodzenia, kurwa, jedziecie!
jedziemy z tym, jedziemy z tym!
Jazda z nimi!
Jazda!
Ja się mutuję, jazda! Dobra, chyba pomogło, może wygrają.